Jezu, ała, moja para! O, zabił mnie! Jaki to ból! O. Siema wszystkim, tu Skirllex kropka P L, a ze mną jest...
Koleś kropka P L.
I... Czekajcie.
Macham łopatą.
Prze-, przedstaw się jeszcze raz.
A, dobra. Jestem w koleś kropka P L.
Tak, ze mną jest koleś kropka P L, jesteśmy na serwerze Minecraft Blowa Surwiwal Games. No.
I mam slajmbana.
Proszę.
Mam slajmbana.
Slimeballa masz? A skąd?
Albo mnie tepnęło na super flag.
Aha. Chodź pokażemy nowego escape'a. Jest tak, na serwerze Blowa jest nowy parkour.
No.
Nie! Nie!
Nie.
Jest bardzo trudny.
Nie. Nie, nie.
Żartowałem. Jezu, czemu nie mogę?
O nie, nie, nie. Nie.
Failuję. Jestem boski w parkura.
Będzie w pisie.
Hej.
Mania, mania.
Jest. W końcu.
Pacia, pacia.
Nie! Ja to raz prawie wygrałem, tylko że mnie koleś zblokował przy skoku.
To chodźmy na ten ten. Na Surwiwal Games, a nie park.
No to na jedenastkę. Nie, full jest. Dobra. Chodź. Jest tu fajnie, zimowo. Ło, poliżmy to. Ach. Chcesz spróbować?
Wygląda, jakbyś lizał tego.
Chcesz spróbować?
Mam dla ciebie zagadkę.
Fajną?
Tak.
Chodź na ósemkę, na ósemkę!
To jest tak.
Gdzie jesteś? Tam, widzę cię, widzę cię.
Co to jest?
Jesteś obok mnie. Obok nas jest ten różowy kolega.
Nie.
Dobra, S G W T.
Nie widzę cię. Jej! Ja jestem Wote. I zastartowałem grę.
O, jest. Widzisz mnie?
Nie.
Skaczę. Obok tego fioletowego gostka.
No nie widzę. Kaka paka.
Jest! O, tak, złote gadki.
Jest, mam miecz.
O, ja mam...
Tępić.
Jezu, nie. Gdzie jesteś?
Tępić ludzi.
O, jestem za tobą. Mati, jestem za tobą.
Ja idę potępić ludzi.
Lol, ale mi lagowy. Ale mam lagi. Zostaw mi tamtą skrzynkę.
Tępienie! O lol!
Dobić! Zabić, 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 zabić. Nie! Dobra. Chodź.
Epic fail.
E, epic fail. Czwórka, nie ósemka, nie dwunastka, nie szesnastka.
Dobra, powiem ci.
Jest! Wbiłem na dziewiątkę. Dołącz.
O, jestem, ja. Ja tu wszedłem kiedyś na górę po skrzynkę. Ej.
Uuu. O, siema.
Co to jest? Dwie kulki i armata.
Sama. Taka fajna zabawka.
Nie. Zagadka. Dwie kulki i armata.
Armata.
Co?
Armata.
Nie.
Hm. Nie wiem, nie wiem.
Zgadnij.
Gdzie tu są te skrzynki? Mam cycnik. Jezu. Dobra, no co to jest, Mati?
Mm, muszę...
Czekaj, gdzie tu jest wyjście? Koleś, jak stąd wyjść? A tu jest, okej. Jest. Jest. Jest, koleś, widzę cię. Ło, daj coś, daj coś. Please, daj coś.
No i to mnie bije!
Daj coś! Z tyłu! Uciekajmy! Z tyłu, z tyłu.
Da, dawaj z wędką go!
Aaaa! Tyramy! Nie! Uciekam, uciekam, uciekam.
Tyram? O nie, to nie, to... <laughs> Uciekam!
Uciekajmy. Goni! Ała! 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 Zabił mnie! Zabił mnie! Dobra, to my poczekamy na Mateusza i sobie poparkowywujemy. Nie! Nie.
Przestał mnie gonić. Uff.
Czekajcie.
O, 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 wioska. Tutaj są też skrzynki.
Ła. Czekajcie. Jezu, gdzie to jest?
Daj, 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 daj. Na lacie.
Tak.
O, jest. Jest. Jest.
O, o, mam drewniany miecz. Łatwo. Ktoś tu już był.
Nie! Jest. Jezu.
Aha. A, a, a. Mam miecz. Wow.
Masz miecz.
I strzałę.
O.
O! Hej!
Nie!
Zapłaka! Koniecie! Ja zabiję! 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 Nie zabiję. Oh yeah.
Ty nagrywasz też?
Nie.
Nie?
Czemu ja mam F trzy włączone?
Nie!
Bada. Bada, bada. Eee, ja?
Cieka...
O, skrzynka.
Ej, ciekawe, Mati, czy bym miał tą samą mapkę na surwi, gdybym wpisał, wiesz co?
Ja cię, ale fajnie. No.
Nie pamiętam, jak się to nazywa. Jezu, no.
Muszę zakampić i muszę zadwolić.
Nie. Lam mnie na parkurze teraz, teraz. Tu, tu. Ja zawsze tam doskakuję. Nie, czemu ja to przeskakuję? No. Nie, teraz akurat.
Jestem.
To dobrze.
Ile nas jest?
Trzech.
Alive. No jeszcze trochę.
Trzech was jest, tak?
Nie.
Ilu?
Sporo.
Mi pisał czterech. <coughs> No. Jezu. Koleś od tyłu mnie zblogował. Zblokował.
LOL.
Nie! Nie, nie, nie. Mm, lamie w parkura. Nie! Jeżeli chcecie zobaczyć, jak ja naprawdę gram parkura, to zobaczcie Escape z Pawlos. Okej.
Ale go od tyłu wziąłem.
Ilu was zostało? I ściema. Aha, jeszcze chciałem was poinformować, że nie robię swojego skina.
Co?
Robię nowego skina.
Tak?
No. <laughs> Lol. No, szyb... Oj, oj, oj. O, całują się. Cmok, cmok. No dobrze, nie będę wam przeszkadzał. Jest! <laughs> Spodziewałem się tego. Nie, bo mi się źle na początkowym ekranie gra. Nie mogę więcej, bo mi się coś stało. Nie! O Jezu. O Jezu. Nie! <laughs> Lol. Nie, nie, nie. Mm. No, długo jeszcze, Mati?
Czekaj, wchodzę na górę.
Dobra, to ja myślę, że poczekamy, aż Mateusz będzie e, dednięty lub wygra. I, i, i się wtedy zobaczymy, ok? No to do zobaczenia za chwilę. Dobra, wracamy po przerwie i startujemy. Jest miecz drewniany. Jest żelazny miecz.
Dasz drewniany?
Tak, dam. Gdzie jesteś?
Tu jestem z Indiana Jones.
Gdzie? A, jestem przy Indianie Jonesie, okej.
O.
Masz. Chcesz wędkę?
Nie.
Okej, ruszamy.
Indiana Jones kill it! O lol.
Au. Gdzie jesteś, Mati?
Zabiłem Indiana Jones.
O ty! Fani Indiana Jonesa cię znienawidzą. Czyli ja też cię nie lubię. Kill him! Kill him! Tam jest domek. Mati, chodź, coś ci pokażę. Mati, chodź tu do mnie. Widzisz mnie?
Czekaj, robię parkura. O, skrzyneczka i co jest za gówno jest?
Ja... Pusta?
Nie, jest tylko tunika.
O, znalazłem napierśnik i hełm. Muszę coś zjeść, żeby mi się serduszko.
O fuck.
Aj, ktoś tu już był. Hmm, a tu jest skrzynka, tu też. Nie, no bo czasami...
Ma Basie.
Co?
Mówię, że się ma Basie.
Ja tu patrzę, czy jeszcze nie ma tu gdzieś żadnych skrzynek. Ale chyba już nie. O, no. Nice. Fajna góra. Okej, wchodzimy.
Ej, lol! Koleś mnie złot... Ja miałem lepsze kół i mnie zabił. Jezu.
I don't know, I don't see this. I don't see, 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 see this. Lol. Lol, ktoś już tu był. Lol. Jakim cudem? Czy jakim prawem? Stało nas ośmiu. Stało nas ośmiu. Okej, muszę to wygrać. Stało nas ośmiu. Jestem hardcorem. Co tam robi Piston?
Jestem królem. Na parkura poszedłeś, Mati?
Nie, gram sobie.
Na jakiejś arenie?
Ale to szybka runda. To jest ta najmniejsza mapka.
Jest to skrzynka? Oj. Jest to coś. E, no weź się, tato. Jezu, ktoś już tu był. Zemszczę się.
Zrobiłem już jedną paniusię.
Nie wolno być dziewczyn. Pamiętajcie, moi widzowie. Powolutku, po cichutku, bez żadnego smutku. Wyjdzie kurak? Nie wyjdzie. O ty. Złe jajko. Au! Zaraz sam samobójstwo popełnię. Uuu, ktoś już tu był.
O-o!
Aha. Oko. Mhm. Mhm. Oj, tu też ktoś już był, zabrał skrzyneczkę, jeżeli jest jakaś. Tak, zabrał.
LUL!
Co? Znowu cię zabili? Jabłuszko potrzebuję. Wypadają tu jabłuszka? Matina Surwiwal Games wypadają jabłuszka, nie?
No.
Chcę jabłuszko. No wy, wyłączaj się. Dawaj jabłuszka, nie sadzonki. O, ty nie dasz.
Boże, to jest
Nie, ja już chyba raczej nie dam rady. Mam sześć serduszek? Siedem?
O!
Nie.
Nie! Spadaj! Nie! Pani śmietanka! Pani śmietanka.
Dołącz do tej. Do dziesiątki.
Kośnik S G W T. Napisało czy nie? S G W T na dziesiątce. Ajajaj, ajajaj. Ktoś tu nie ma jaj. Gdzie ty jesteś, Mati?
Tam, tu widzę cię, macham ręczką, naprzeciw ciebie. Patrzyłeś się na mnie.
Teraz się patrzę, teraz?
O, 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 nie. Patrz, jestem przy, obok Chrisa. Chris trzydzieści trzy, obok jego.
Ja nie mam opty fajna.
To są fajne, to.
Spamię czat. Chcecie zobaczyć, co się dzieje, jak się spami?
O, please slow down.
LOL! Zbanowali mnie! Nie! Nie, to teraz dają bany?
Na dziesięć minut.
No. Fail. Fail!
Miłej zabawy twojej.
Co, mi mówisz?
Nie, bo tak koleś nie. Zbanował Skirllexa, miłej zabawy. Tak napisał.
Co, napisał tak miłej zabawy?
No.
Lol. Dobra. Czekajcie, bo mi się tutaj internet zwiesił. Tak. Zagram sobie na serwerze MineTT za ten czas. Tak, chwileczkę. Servers.
Okej, to dajmy tu. Ble. Co ja zrobiłam? No. To było przypadkowo, proszę pana, przepraszam. Skoro czy to jest normalne? Czy to jest, to jest normalne?
No.
Tu wbiję. Co? Ej, to są żarty. Co, resztka świeci pustką? Jeszcze raz na dwójkę spróbujemy wbić. No. Spogo. O, na czwóreczkę. Nawet na czwórkę nie można będzie wbić.
Ej, rozumiesz to?
Co?
Cały czas mi się przetwarza film. Od wczoraj. Od piętnastej.
Ajaj. Nie! Kolega mi książkę ukradł, to dawaj ją, frajerze. Zapamiętam ci to. Zapamiętam ci to. Ja ci to zapamiętam. No weź, no tutaj można było wbić. Mine is dziewięć, o, pięć, cztery, trzy, dwa. Gdzie skrzynki? Dobra. O tak. Jest tu naprawdę dużo skrzynek. MineTT. Jakby ktoś nie wiedział, to jest serio. MineTT server. Trouble in Terrorist i i, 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 co by tu powiedzieć? I, i strona to jest w w w kropka minett kropka com. Tak dla niewiedzących, to jest, o ile się nie mylę, tylko na premium. Um, teraz taki fail, bo ja nie wiem, kim jestem.
No dobra, zaspamili mi czata, więc już nie wiem. Ok, ok, to idziemy jeszcze wyżej. O, lag, lagnęło mnie, ale la... LOL! Yy... Yy... Dobra. Zbieram książki. Aha! Moja, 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 moja. O jest, ale lagnęło. LOL! Te książki. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Jest! Oh yeah. Ale laguje na tym serwerze. O! O, jakie sprytne. O, jak fajnie. Jak to ładnie pomyślane, że nikt tu nie zagląda. Why? Oh yeah. Jakby tam po tą skrzynkę jest. Uhu, jest, jestem hardcore. Opłacało się. Jeszcze tam. Jestem boski. Jestem boski. Co?
O co kaman? Ej, ten serwer jest coś dzisiaj zbugowany. Nyn, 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 nyn. Oh no. O, zło, o, złoto, złoto, złoto. Skrzynki, skrzynki, skrzynki. Ja. Dobra, nie opłaca się. E! Rozłączono przez serwer, banned. Miłej zabawy, trollu. Kumasz to?
Wiem.
Jesus! Jesus. The fuck. Dobra. To tyle będzie w tym odcinku. Trochę sobie nie pograliśmy, ale no trudno. Tu był Skirllex kropka P L, a ze mną był...
Dobra. Koleś kropka P L, pozdrawiam, cześć i czołem, nie wrzucę żadnego filmu na YouTube. Zrymowałem!
No właśnie, tak nie za bardzo. Dobra, siema. Lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie.
I coś tam jeszcze wiem, do widzenia, na razie.
Cześć.